Cześć, witam serdecznie. Dawno mnie nie było. Trochę taki e, przestój pożniwny, e, trochę szykowania. E, coś tam poopowiadam. Teraz jadę e, z gruberem zrobić takie dwie małe działki, bo no, one nie będą pryskane, tam myślę żyto zasiać, e, żeby mieć właśnie na poplony. E, takie, takie, takie cypelki małe, a tutaj ogólnie głównie chyba praktycznie wszystkie ściernie mam do pryskania, em, bo jest perz, gdzieś jest tam jakaś mięta, jakiś czyściec, inne e, powoje. E, tutaj ten też kawałek, co tutaj właśnie w, to jest wujka, ja mam tutaj buraczki. E, to to w przyszłym roku będę zbierał, tutaj będzie pietruszka. Zamieniamy się e, tak samo jak, jak ostatnio. E, więc tutaj też będzie pryskane. Tutaj też jest perzu pełno. E, badania właśnie zawiozłem w, przedwczoraj, chyba przedwczoraj do, do badań, e, badania do badań, do laboratorium. Dzisiaj mamy ogólnie trzydziestego sierpnia. Em, no i jadę zrobić sobie te dwie działki ścierni. E, co tam na gospodarstwie? No to coś tam sprzedajemy ziemniaków, ale bardzo licho. E, u nas ogólnie od miesiąca nic nie pada. E, właściwie to dzisiaj mają przejść jakieś burze, ale czy to coś będzie więcej z tego, to nie wiadomo. <clears throat> E, no miejmy nadzieję, że w końcu coś popada, bo ostatni deszcz był właśnie jakoś w połowie lipca, no, więc dłużej w sumie niż, e, niż miesiąc, to co tam spadło szesnaście czy osiemnaście litrów, od tamtej pory jakiś tam litr, dwa, które nawet nie miały znaczenia. E, przejdę się tam potem, jak już e, zrobię to, przejdę się po polu, zobaczycie jak wyglądają warzywa, bo wyglądają tragicznie. W sensie kondycja roślin jest e, dramatyczna na pagórkach, po prostu wszystko stoi uschnięte praktycznie. E, brakuje już, e, już całkowicie wody. E, no, także tutaj mam taki, taką działeczkę, na której warzyw no nie, nie zasieję, bo raz, że jest mała, dwa tam się troszkę rozdziela i jest duży przechył. Jest zresztą tylko trzydzieści arów, e, więc, więc po prostu to zostawiam. E, no i myślę, że tutaj jakieś, jakieś żytko zasieję, żeby, żeby mieć na poplon. No i zobaczymy, czy się w ogóle gruber wbije. Coś mi się nie wydaje. Jakoś tam się wbije, ale no nie ma cudów. Jest naprawdę e, mega sucho. I tak mówię, no dzisiaj sobota jest, e, nic nie szykujemy, to tak przejadę, zrobię chociaż te, te działeczki, żeby ta ścierń tak nie stała.
A dzisiaj może to popada, to by poschodziły samosiewy. Dobrze by było. Ehm, no i tak. Teraz tu objadę dookoła i się widzimy dalej. Też ogólnie przyjechałem trochę sprawdzić New Hollanda, bo podczas żniw pojawił się problem e, w Smurfie, że em, mi się tak akurat nigdy nie trafiło, ale, e, ale tacie, e, jak tam e, z przyczepami jeździł, że dawał rewers do przodu i ciągnik nie ruszał. E, dopiero po kilku razach tak jakby rewers do tyłu, on do tyłu jechał. E, dawał rewers do przodu, znowu nie jechał, znowu do tyłu jechał i znowu do przodu i tam na, po, po kilku razach e, już puściło i jechał no, normalnie. E, no i w sumie nie wiadomo czemu, bo to tak niezależnie, raz, e, raz tak jak ciągnik po prostu no, przyjechał nim, stał trochę e, i, i potem nie chciał ruszyć, potem normalnie zapaliłem go, e, jechał normalnie. E, a ogólnie to się zaczęło tak robić po wymianie oleju, bo zmieniłem olej w skrzyni, zmieniłem filtry, e, no i, e, i, i tak się zaczęło dziać, bo ja przedtem przecież zaorałem praktycznie wszystko nim, znaczy no może nie wszystko, ale sporo e, nim, nim zaorałem, e, robiłem redliny przecież, w sumie redlin zrobił chyba trzynaście, jedenaście albo trzynaście hektarów, nie pamiętam. E, no i gruberem też sporo robiłem. I nigdy mi się nic takiego nie zdarzyło, a właśnie podczas, po wymianie oleju coś takiego się, e, się stało. No i właśnie, i się zapycha. E, I nie wiadomo czemu. Niech, jeżeli ktoś tam miał jakiś taki problem, to fajnie by było, jakby dał znać, może, e, może to przez coś no i się będzie pchało teraz, kurde. No, tu jest akurat taki moment, że jest więcej słomy, no i poza tym ten gruber się nie chce w ogóle wbić, no jak widać. Widzicie jaka jest, jaka jest ziemia po prostu. Warunków nie ma, no ale, ale zrobić, zrobić chciałem, żeby coś ubyło z tego pola roboty, bo potem jak się wszystko yy, naraz yy, zrobi, no to w sensie jak wszystko naraz będzie do roboty, no to nie będzie można se palcem do dupy trafić. No yy, i jakby miał ktoś jakieś takie, yy, miał ktoś takie yy, no przeboje z nim, w sensie z ciągnikiem, to może dać znać. Ale no właśnie teraz przyjechałem go sprawdzić, bo E, zrobiłem mu po tym, e, jak się tak działo, zrobiłem mu dwa razy kalibrację. Raz zrobiłem na, e, zim, na chłodnym oleju, gdzieś tam tata pojechał z przyczepą, znowu mu się tak zrobiło. I yy, potem go rozgrzałem już tam do na czterdziestu chyba, nie, pięćdziesięciu prawie stopni, na, na ciepłym oleju mu zrobiłem kalibrację, no i mi się akurat tak ani razu nie trafiło. I no i chcę zobaczyć, czy teraz na przykład jakby, jak będę robił, czy coś takiego się wydarzy. No. Dobra, widzimy się gdzieś tam dalej, może pokażę wam te, te warzywa, jak tam to wygląda. Pokażę, jak wygląda już po zrobieniu. Tutaj mamy nieruszaną ścierń od żniw. Jest przejechana agregatem. I to jest maksymalna wilgoć, jaka jest w ziemi. A tutaj tak jest taki lekki dołek. Na pagórkach, no on się nie chce, on y, będzie się zapychał, bo wyskakuje co chwilę e, gruber. No i zobaczcie, no jakie skały. Wszystko jest super. Masakra. Także no u nas, wiem, że to na, e, na sporej części Polski jest znowu na odwrót, bo tam żuławy pływają znowu. No u nas jest, e, no u nas jest tak, no. Także pomyślcie sobie, jak warzywa wyglądają. Zresztą zaraz zobaczycie. No i jesteśmy na buraczkach. Tutaj jeszcze z takich w miarę lepszych miejsc, ale i tak jak widzicie, ile burak odrzucił liści. Zostały mu dwa, cztery, sześć liści, cztery liście. Te najmniejsze, reszta jest odrzucona. No bo, no bo nie będzie utrzymywał, nie da rady utrzymać bez wilgoci. Wczoraj pobierałem, no nie pamiętam, albo przedwczoraj, pobierałem próby tutaj z tego i mogłem się dokopać do wilgoci w buraku. W redlinie jeszcze tam, gdzie nie ma roślin, to jeszcze jakaś wilgoć jest, ale tam, gdzie są rośliny, to wilgoci nie ma. Tam na pagórku jest jeszcze gorzej z burakiem. Zresztą tak jak tu widzicie, wszystko leży. No i mówię, no na całe szczęście większość buraczków jest już ładnie urośniętych. Takiego kalibru oczekujemy. O, nawet tutaj widzicie, chwast sam już usycha. Ale no na przykład pietruszka, pietruszka, marchewka, nie wiem jak mnie będzie słychać, bo wieje oczywiście też. Kurde. Pietruszka i marchewka jest w gorszym stanie, bo tak jak tutaj jest właśnie pagórek, gdzie są, gdzie nie ma wilgoci, w sensie gdzie jest no zawsze ten, tej wilgoci mniej, no to tak to, tak to wygląda. Także wyrywamy, no nie wyrywamy, nie wyrwiemy. Eee, może uda się. Gdzieś tu jakoś.
Wyrywamy pietruszkę, a ta jest podgryziona jeszcze. Ale jest zwiędnięte wszystko. No, nać leży plackiem, tak jak o tutaj widzicie, tak samo poodrzucane liście. No bo, no bo po prostu rośliny usychają, nie mają z czego czerpać wody, bo się skończyły już praktycznie zasoby. Tam, gdzie jest jakaś lepsza ziemia, gdzie dołek, no to wygląda to trochę lepiej. Jeszcze się to tam okryło i, i się i trzyma się jakaś tam gdzieś wilgoć pod spodem. Natomiast tu jest dramat. No i, i oczekujemy, te, oczekujemy tych, tych opadów jakichkolwiek, bo to jest... Roślinki są jeszcze malutkie, no tutaj no to jest akurat jakaś mała, ale, ale sporo jest jeszcze niedorośniętej rośliny. No i jak nie będzie wody, no to będzie lipa. No i też z zabiegami w sumie stoję. Teraz jakoś powinien iść następny zabieg fungicydowy, no ale dopóki nie popada deszcz, no to nie ma co tego pryskać w ogóle. No bo, no bo rośliny nawet tego nie wchłoną. A tu jest gdzieś jakieś takie kółeczko troszkę lepsze, lepszej ziemi, no to już ta nać jest trochę bardziej żywsza, chociaż i tak jest wszystko przewiędnięte. No i też czemu nie kopę marchwi, chociażby była już dawno do kopania, to po prostu dlatego, że jest wszystko zwiędnięte z pola. Tam gdzie dołki, gdzieś trochę lepsza ziemia byłaby to w miarę, to na pagórku jest po prostu zwiędnięte. Jakbym to wrzucił na, na mycie, na szczotkę, to by zaraz szczerniało i, i to by było na tyle. Także no na razie coś tam po trochu tego ziemniaka sprzedajemy, ale cena jest jaka jest. No ja i tak tam wożę trochę, trochę lepsze te pieniądze, tam osiem dziewięć złotych jest na hurtowniach, ale tutaj na terenie po piątce za worek, no to jest dramat. E, także po trochu szykujemy tam tego ziemniaka, żeby cokolwiek wypychać przed jesienią, no bo jak to tak e, się wszystko z-, złoży na, na potem, no to będzie lipa. No ale może jak te deszcze przejdą, no to coś zaczniemy w końcu tej marchwi, ale cena też dziadostwo, no siedemdziesiąt groszy netto za, za gotową marchew umytą, tak proponują skupy. Gdzieś na hurtowniach mniejszej ilości, no to jest tam niecała złotówka, ale, ale to, to, to nie idzie podać jakiejś większej ilości. Nie? No, także ja idę zrobić jeszcze jeden tam cypelek taki i może widzimy się jeszcze gdzieś przy marchewce. No, tak jak widać, pietruszka tutaj, e, w, te, z tego dołka gdzieś tam ten pagórek, e, za, e, no za tym prostym, no to jest, e, trochę lepsza, ale na kamerze nie będzie widać na pewno, ale są takie miejsca, gdzie nawet jak robiłem rydliny, to się ziemia odznaczała, była taka biała bardziej, e, taka, że jakby sama martwica się wyorywała. Tam jest takie kółeczko. To tam, gdzie są te kółka, to pietruszka, e, już praktycznie całk-, no, całkowicie, no uschnie, uschnięte ma liście, o wiele gorzej wygląda. Tutaj tak samo jest takie miejsce. E, ale tak tutaj to, to jest najlepsza z, z całego pola.
E, no ale i tak jej jeszcze dużo brakuje, bo ona jest dosyć gęsta. Tutaj no właśnie to jest tak e, z tym, że na tamtym polu mam rzadko poschodzoną, to tamta na pewno dorośnie, bo ona już ma taki fajny kaliber, nawet przy takiej suszy. No a tu jest poschodzona znowu bardzo dobrze, to jak nie będzie wody, to będzie drobiazg. No i jestem na marchewce. Tak jak widać, teoretycznie rzędy wyglądają na zwarte, ładne. Natomiast no tak jak widać bliżej, marchewka zaczyna przysychać, tu gdzie jest taka bardzo gęsta, no to jeszcze jej daleko do czegokolwiek dużej, zdrobnej, niedorośniętej. No to zobaczcie, no to jest malutka marchewka. I tutaj jest to takie, no, taki pagórek, ja wiem, no z pół hektara na pewno tego jest. To jest taka najsłabsza, tam z pagórka jest trochę rzadsza, więc lepiej sobie radzi. Um, kurde, nie wiem, czy będzie dobrze słychać, bo wieje. No i tutaj mamy, yy, zaraz o, tu wchodzimy w naritę. Ona jest tutaj rzadziej siana, w sumie trochę lepiej, rzadziej poschodziła też. No i ona już jest do kopania, nawet na tych pagórkach. No to no i tak jest sporo tego drobnego. Ale no tutaj też ja się z tym liczę, że na tym pagórku jest słabsza ziemia, P H jest nieuregulowane, także tutaj plonu i tak dużego nie będzie. Natomiast no tutaj, gdzie jest jeszcze gorzej, gdzie to P H jest takie, takie słabsze, no to mamy już naprawdę marchewkę drobniutką. No. I ona by tu urosła śmiało, tylko potrzebuje wody. A w tych miejscach, o, tu już widać, zobaczcie jak marchew leży. Ona tutaj nie dostała wody od ponad miesiąca. Raz, że ziemia jest taka e, przepuszczalna, luźna. Dwa, że P H jest trochę słabsze. No i trzy, że jest bardzo gęsta, no i ona już kurde nie może, już zipie od, od tygodnia, wygląda jakby miała zaraz e, paść. Jakoś się powoli jeszcze trzyma. Tam jak widać jakieś chmury idą, ale czy to coś popada, nie wiadomo. I no z marchewką jest ciężko, no. Ona niby jest taka, ale to jest zwiędnięte wszystko, jest guma. Więc no potrzeba jej deszczu. Ja też w miarę jestem spokojny. To patrzcie jak tutaj poprzysychały liście. To nie jest alternarioza, tylko po prostu roślina redukuje i ususza, wysusza jej liście. Tak samo jak było z, z pietruszką czy z buraczkiem. Tutaj zabiegi równiutko co dwanaście czternaście dni wykonywane, same mocne środki. I tutaj nie ma mowy o żadnej infekcji, po prostu, po prostu jest yy, roślina us, us, usycha. Zobaczcie, środek redliny.
Nie ma w ogóle znaku wilgoci. To jest suche. Także no to, to się ledwo trzyma, gdzieś tam te korzonki czegoś tam sięgają, że, że to jeszcze żyje, ale to jest, to jest taka tylko i wyłącznie stagnacja. To nie rośnie, tylko stoi. E, tutaj wkleję filmik zaraz z dołka, tam gdzie jest marchew tak bardzo gęsta, ale też tam była wilgoć i w sumie do tej pory jeszcze jakaś tam jest. No to tam marchewka jest cudowna, ale, ale tu gdzie nie ma wody, no to, no to jak widzicie sami. No. Brakuje jej jeszcze sporo. Myślę, że żeby to tak ładnie doszło, no to tu musi spaść taka spora nadwyżka wody, żeby to pociągnęło. Marchew jest gęsta, jest jej tu dużo. Tu jest, tak jak mówiłem, część, niecała połowa jest zasiana co jeden przecinek sześć centymetra z mojej pomyłki. Wiadomo, nie jest tak powschodzona wszędzie, nawet przez, przez siłę kiełkowania nasion, ale i tak to jest bardzo duża obsada. Bez nawadniania to jest bardzo ciężkie do wykarmienia. No i jeszcze mamy do tego suszę, więc tutaj jest no, dużo tych czynników, które hamują tą marchew do wzrostu. Także na pagórkach, no ona jest drobna, powoli się tam zakańcza, ale to nie ma, tu z tego nie będzie plonu. Jedyne, co mnie jakoś tak bardzo nie, no nie martwi, to to, że tam gdzie oddajemy marchew, to w sumie oni wolą taką drobną, nawet taka marchewka u nich przechodzi, to w porównaniu do moich palcy, yy, więc, więc tak czy siak to się sprzeda, nie będę musiał po, wyrzucić połowy. No i dwa, że ona jeszcze jest w jakiejś tam kondycji, jeżeli tylko dostanie wody, no to myślę, że ruszy i, i że powinno być dobrze. No a tu mamy smerfa, tu mamy działkę po pszenicy, którą tutaj wujek miał. Teraz ja to z powrotem na to wchodzę. Tutaj będzie ścierń pryskana, dopóki chwast nie uschnie. Potem prawdopodobnie zasieję żyto jeszcze na poplon, o ile zdążę. Zobaczymy, kiedy to uschnie i kiedy się to opryska. I tutaj planuję w przyszłym roku dać marchewkę. I tu mamy kawałek dwa i pół hektara i, i tak, tak to wygląda. Także czekamy na deszcz. Mam nadzieję, że w końcu przyjdzie, bo Boże, no Jezu, jak ja potrzebuję tego deszczu. I, i tyle. Także takie małe informacje, jakiś tam vlog z, z tego e, po, pożniwnego e, czasu. I tyle. I dzięki za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się, na razie, cześć.